Kurtka Misti, nasza etola. Etola jest duża, ona ma 140 cm szerokości. Jak sobie dziewczyny ją założymy, to ma taki wielki ten kaptur. Pamiętajcie, on będzie Wam odciągał model do tyłu. Co tu zrobić, żeby ona, bo to jest piękny model, to jest szaleństwo na tą etolę Misti, żeby ona się tak trzymała, no bo jak będziemy się chodzić, no to ona powoli, powoli będzie się obsuwała. Prosta rzecz, a jeszcze dodatkowo da nam bardzo fajny efekt. Dziewczyny, zapinamy ją sobie tu na guziczek. Bierzemy jeden z naszych pięknych pasków i zobaczcie, te paski, które Wam teraz prezentuję, niektóre mamy właśnie większe obwodowo, tak, że one spokojnie złapią nam po prostu taki model. Ja wtedy rozpinam tą napkę, przesuwam sobie to na zakładkę, bo ta gumeczka będzie mi fajnie trzymała. Hopsia, można sobie dać troszeczkę wyżej. Ja rekomenduję, żeby troszeczkę to sobie dać ten paseczek dziewczyny wyżej. Po prostu do sukienek wygląda się super. Kobietki moje kochane, one mają oczywiście kieszonkę, ale ja tu mam też w sukience, więc ja tak zaprezentuję. Dziewczyny, Misti, ona jest w cenie 219 zł. Na tą etolę jest mnóstwo zamówień. Możecie Panie jeszcze się zapisywać na listę rezerwową i już będę Wam uzupełniała, dziewczyny, rezerwę. Proszę bardzo, tak o, tak się prezentuje ten obłędny, obłędny ten kaptur jest. Co jest fajne w takim kapturze, moje drogie panie? Możecie sobie układać piękne włosy, zakładacie ten kaptur i on nie ściska tak jak czapka. I ja na przykład, no dlatego też sobie też wybrałam ten model, bo bardzo często noszę rozpuszczone włosy czy pokręcone i nie chcę, żeby mi kobietki czapka niszczyła fryzurę, więc to jest też bardzo fajna opcja. Ten kolor to jest kobietki kawa, X3053 kawa, ale się w tym wygląda. A w ogóle do sukienek, pytałyście, jaka kurtka do sukienek. No dziewczyny, jak tak się ubierzecie, to gwarantuję zawał co drugiego faceta jak nic. A sąsiadki? <laughs> Katastrofa. <laughs> Wygłupiam się oczywiście. Dziewczyny, czarna. Zapisujcie się. X3053. Czarna, kawa. Przepiękny kolor. Ja od razu sobie drapnęłam. Dziewczyny, to jest kolor beż. Ale wygląda cudnie, bo jest taki jak lis srebrny wygląda. Beż jest opisane i oczywiście fango. Fango. Wymiary dziewczyny to 140 cm jest szeroka, długość jest 56 cm, w bicepsie macie 50. Sztuczne futerko, żadne stworzonko nie ucierpiało, jak to zawsze u mnie. Dziewczyny, czy można wyglądać pięknie w tym roku? Oh my god, a jeszcze jedną rzecz, poczekaj, jeszcze nie idź. Możecie to nosić do dresów, bo też wygląda super. Ja zakładam bluzę dresową, wkładam kaptur w kaptur, spodnie dresowe, ciężkie glany, też zapinam to paskiem, tylko wtedy mniej takich ozdobnych sobie daję tych elementów, tylko po prostu taki zwykły na klamrze i dziewczyny nadal wygląda ekstra, więc do noszenia i na sportowo, i na elegancko, i od święta, i tak na szybko. Także zapraszam.